W Sosnowcu Klaudia korzysta pod okiem instruktorki z jazdy doszkalającej przed egzaminem praktycznym na prawo jazdy, którego nie udało się jej dotąd zdać mimo trzech podejść.
O, poczekaj, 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 poczekaj. Już. Ty, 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 ty! Kurde, no F jeden się włączyło teraz? Teraz? Mm, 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 mm. Dobra, teraz tak, bo pan już tam się trochę ciebie wystraszył.
Nie umiem się skupić czasami.
No wiem, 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 wiem.
Stresuję się strasznie.
Mamy radę, zobacz, tu już pusto. Dobra, Klaudia, my tu sobie gadu gadu, ale tak naprawdę ciebie trzeba do tego egzaminu przygotować. Jesteś gotowa?
Przeraża mnie trochę ta wizja.
E, no i tutaj błąd, bo najechałaś na ciągłą linię pojedynczą. Chciałabym, żebyś oswoiła się z takim klimatem egzaminu.